Czy da się samodzielnie i za darmo przygotować się do certyfikatu z języka polskiego na poziomie B1? Oczywiście, że tak. I właśnie w tym filmiku pokażę Ci 5 prostych kroków, które możesz wykonać siedząc w domu, nie wydawając żadnych pieniędzy i za pomocą tych kroków dowiesz się, na jakim poziomie polskiego obecnie jesteś, czy ten poziom polskiego jest wystarczająco wysoki, żeby już zapisać się na egzamin i zdać go, a jeżeli nie, to co dokładnie jeszcze musisz powtórzyć albo czego dokładnie jeszcze potrzebujesz się nauczyć, aby zdać ten egzamin. Lecimy! Krok numer 1. Wejdź na stronę certyfikat.pl. Ona wygląda w ten sposób. To jest oficjalna, darmowa, rządowa strona, na której znajdziesz absolutnie za darmo, legalnie dostępne przykłady testów. Tutaj pokazuję, gdzie dokładnie znaleźć przykład testu na poziomie B1. Ściągnij go sobie i proponuję, rekomenduję zawsze, aby jednak go wydrukować i mieć w formie papierowej, bo na egzaminie właśnie dostaniesz test na papierze, a nie w formie elektronicznej. Jak już to zrobisz, proponuję podzielić pracę na dwie części. Najpierw zająć się słuchaniem, czytaniem i gramatyką, a dopiero później mówieniem i pisaniem i zaraz wytłumaczę dlaczego. Czytanie, słuchanie i gramatyka są łatwiejsze, dlatego że na końcu każdej części znajdziesz klucz, więc możesz samodzielnie, bez pomocy nauczyciela, czy koleżanki, czy innego native'a sprawdzić, jaki masz wynik, ile procent zdobyłeś albo zdobyłaś. Zanim jednak przejdziesz do wykonania gramatyki, czytania i słuchania, najpierw zobacz cały test. Uważnie przeczytaj instrukcje podane przed każdym zadaniem, bo w poszczególnych częściach masz różne zadania. W niektórych wystarczy zaznaczyć, czy to jest prawda, czy fałsz. W niektórych będziesz musiała ręcznie wpisać jakieś słowo, a w niektórych połączyć poszczególne części. Szczególną uwagę w części słuchanie zwróć na to, ile razy usłyszysz dane nagranie, bo w niektórych zadaniach usłyszysz na przykład tekst 2 razy, ale w niektórych tylko jeden. Ta informacja zawsze jest podana przed zadaniem, pokazuje gdzie. Zwróć też uwagę na informację o tym, ile czasu jest przewidziane na dane zadanie na egzaminie. Ta informacja zawsze jest podana na pierwszej stronie każdej części.
Jak już będziesz wiedział, będziesz wiedziała mniej więcej, o co chodzi, to możesz przejść do wykonania zadania i potem przejść na ostatnią stronę tego dokumentu, gdzie znajdziesz klucz, no i sprawdzić sobie, ile masz poprawnych odpowiedzi, ile masz niepoprawnych odpowiedzi. Jeżeli masz wynik powyżej 70%, to znaczy, że jesteś już na odpowiednim poziomie, nie potrzebujesz dodatkowego treningu i możesz spokojnie zapisać się na egzamin. Pamiętaj jednak, że musisz mieć te 70 lub wyżej procent z każdej części, bo często może być tak, że możesz mieć nawet 99 lub 100% z czytania lub słuchania, ale na przykład tylko 40% z gramatyki. To pokazuje to, że masz w porządku już te dwie części, słuchanie i czytanie, ale musisz się zająć tylko gramatyką, zanim zapiszesz się na egzamin. Teraz możemy przejść do części pisanie i ta część będzie wymagała od nas nieco więcej wysiłku niż poprzednie części. Musisz koniecznie, obowiązkowo wykonać te dwie rzeczy, zanim zaczniesz w ogóle cokolwiek pisać. Po pierwsze, na stronie certyfikatpolski.pl, którą już pokazywałam na początku, wejdź do innej zakładki, która się nazywa Zbiory zadań. I w tej zakładce w części pisanie znajdziesz plik, w którym są dokładnie opisane wytyczne, czyli prosto mówiąc, znajdziesz listę, jakie dokładnie teksty musisz umieć napisać, będąc na tym poziomie, oraz znajdziesz przykłady tych tekstów, jak takie teksty powinny wyglądać. Koniecznie to przeczytaj, no i potem jak będziesz wykonywał, będziesz wykonywała zadanie, dąż do tego, żeby Twoje teksty wyglądały mniej więcej podobnie do tych szablonowych. Druga rzecz, jak już przeczytasz te teoretyczne informacje, to polecam Ci dwa kanały na YouTubie, na których znajdziesz również absolutnie za darmo dostępne tutoriale, filmiki opisujące, jak dobrze napisać tekst, jak tekst powinien wyglądać, na co zwrócić uwagę i tak dalej. Jeden kanał to kanał Drewniak i Monika, a drugi kanał to kanał mojej koleżanki po fachu Małgorzaty Januszewicz. Linki do nich znajdziesz w opisie do filmu. No i teraz napisaliśmy nasz tekst i teraz koniecznie ktoś musi to sprawdzić. Jeżeli nie masz znajomej, kolegi, koleżanki z Polski, który albo która mogłaby Ci w tym pomóc, to możesz skorzystać z pomocy ChatDPT. Jeżeli nie wiesz, co to jest, to jest to darmowe narzędzie, taka strona internetowa, która wygląda w ten sposób. Zanim skopiujesz tam swój tekst, który napisałeś, to musisz czatowi dokładnie wyjaśnić, co ma zrobić. I możesz napisać, i niekoniecznie nawet po polsku, możesz napisać w swoim języku ojczystym, po angielsku, po ukraińsku, czy w którym języku chcesz, że napisałeś tekst, który jest zadaniem do certyfikatu B1. Możesz z zbioru zadań skopiować wytyczne, żeby on wiedział, co dokładnie jest oceniane, co dokładnie ma sprawdzić. Możesz skopiować szablon, że tak wygląda perfekcyjnie wykonane zadanie, a potem napisz, a to jest mój tekst i sprawdź, czy ten tekst jest zgodny z tymi wytycznymi, nadaje się na ten poziom lub nie. No i w odpowiedzi dostaniesz jakieś wskazówki, czy twój tekst jest dobry, jeżeli nie, to czy ma jakieś błędy gramatyczne, ortograficzne czy stylistyczne. Oczywiście ChatDPT nie jest idealnym narzędziem, które może w 100% zastąpić nauczyciela albo egzaminatora, no ale mniej więcej będziemy wiedzieli, jak bardzo dobry czy jak bardzo zły jest nasz tekst. Poza tym nagrywam ten filmik w ostatnim dniu czerwca 2023 roku. Jeżeli oglądasz ten filmik miesiąc później lub pół roku później, to na bank już się <laughs> pojawiły nowe funkcje i nawet ta najprostsza darmowa wersja ChatDPT już oferuje o wiele więcej możliwości, więc jeszcze raz, jeżeli nie masz człowieka, nauczyciela lub koleżanki, który mógłby Ci pomóc w sprawdzeniu, to koniecznie skorzystaj z tego narzędzia. No i ostatni, piąty krok to mówienie. I tutaj tak samo jak przy pisaniu, najpierw przeczytaj dokładnie wytyczne, bo tutaj znów nie chodzi o to, żeby powiedzieć jak najwięcej wszystko, co umiesz powiedzieć po polsku, tylko dokładnie wykonać zadanie. Więc przeczytaj, jakie tutaj są zadania, co dokładnie masz powiedzieć i w jaki sposób. Do części mówienia też są świetne filmiki na YouTubie, na tych kanałach, do których link tak samo znajdziesz w opisie, więc warto to obejrzeć, żeby wiedzieć, co dokładnie mówić, żeby zdać ten egzamin. No i tutaj tak samo jak przy pisaniu, warto, żeby była jakaś żywa dusza, która posłucha tego, co mówimy i da nam informację zwrotną.
No i tak samo, jeżeli nie masz nauczyciela, ale na przykład masz sąsiadkę Polkę albo jakiegoś kolegę z pracy, który zaoferował Ci swoją pomoc, że jest gotów posłuchać, jak mówisz, no i ocenić to, to zanim zaczniecie współpracę, koniecznie daj tej osobie też te przykładowe zadanie i te wytyczne do przeczytania, żeby ta osoba wiedziała mniej więcej, o co chodzi. Bo niestety albo stety nasi przyjaciele mogą no, chcieć jak najlepiej dla nas i komplementować, że ach, jak świetnie mówisz i w ogóle świetnie Ci idzie i nas wspierać. No ale niestety to nie o taki feedback, tak? Nie o takie komplementy tutaj chodzi, więc koniecznie daj do przeczytania tej osobie wytyczne, żeby ona no, jak najlepiej potrafi, mogła ten feedback, odpowiedni feedback nam dać. I jeżeli nie masz żadnej po prostu możliwości, żeby ktoś posłuchał tego, co mówisz, to ostatecznie możesz nagrać swoją wypowiedź i na przykład następnego dnia lub 2 dni później, warto, żeby jednak była ta przerwa, posłuchać tego, jak mówisz. No i wtedy oczywiście trudno nam będzie zauważyć wszystkie nasze błędy, ale przynajmniej będziesz wiedziała na przykład, gdzie robisz pauzę, tak? Co dokładnie sprawia Ci problem, w którym momencie Ci zabrakło słówka, albo w którym momencie zastanawiałeś się nad jakąś końcówką, no i to Ci da jakieś wskazówki, co ewentualnie jeszcze mógłbyś, mogłabyś poprawić, żeby jak najlepiej zdać ten egzamin. To były 5 podstawowych kroków, które możesz wykonać, zanim w ogóle pomyślisz, czy zapisać się już na egzamin, czy zapisać się może na jakiś kurs dodatkowy przygotowujący Cię do egzaminu. Jeżeli zrobiłeś to wszystko i wyszło Ci, że na przykład w części gramatycznej masz niski wynik, albo na przykład w pisaniu czujesz się, że jeszcze nie jesteś gotowy, nie jesteś gotowa, to koniecznie czekaj na następne filmiki w tej serii, w których omówię poszczególne części, na przykład gdzie znaleźć materiały dokładnie do treningu gramatycznego, albo z jakich materiałów albo kanałów, książek skorzystać, jeżeli chcesz samodzielnie przygotować się do części pisania. A na dzisiaj to tyle. Bardzo dziękuję, w ogóle z góry dziękuję za każdy like, za każdy merytoryczny komentarz. I co? I życzę wyłącznie zdanych egzaminów i testów. I do zobaczenia w następnych filmikach.